Widzowie, jak mnie teraz boli głowa. Nie wyobrażajcie sobie. RAM, dobrze. Temperaturę
Dziękuję, że zostawiliście pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę.
wysoko. Ej no, ciepły jest telefon. Ej no.
Niesamowicie głębiej
Widzowie, na ile mi starczy bateria? No i myślę, że tak, tak piętnaście sekund.
To?
<laughs>
Jak, jak się tak ją tutaj
Dwa godziny temu. Ja mam rekord. Ja mam najwięcej. No, na drugim miejscu jestem. Ej, poczekajcie, Lucek. Nie, Lucek.
Dobre.
Podłoga.
Jak widzicie, basen wyszedł naprawdę super. Jest zielony, jest taki glutowaty, naprawdę. Wystarczy włożyć do niego rękę i ona już jest taka klejąca. Pamiętajcie o konkursie, który dla was zorganizowaliśmy. Do wygrania jest taki jeden glut, który możecie
A ja że mam więcej, stary.
Taki basen. Zasady te same.
Ej, gramy z, ja gram z Luczkiem. E, M, E, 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 M, M, M. Ej, widzowie, ile mnie subskrybujecie?
Zostawcie również
Na sto? <laughs> Wszyscy piszą na dwanaście.
i skomentujcie najnowszą fotkę, możecie napisać cokolwiek i w ten sposób bierzecie udział w konkursie. Możecie wygrać własnego gluta, takiego gluta.
Ej, jaki upgrade?
To może być ciekawe. No także to by było na tyle. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Była naprawdę super.
Nie. Jak ja tu mam chodzić? Jezus, głośny mam dźwięk. Pora to ściszy. Jak widać, to ja nie gram na niej. Ej, ściszę do maksa. Ściszyłem do maksa. To się nie da chodzić. Nie da się chodzić. Bana! No chodź, zrobimy to.
W dzisiejszym odcinku testowaliśmy najmocniejsze mity, jakie istnieją w Stumble Guys. Sprawdzimy, czy da się je wykonać oraz czy za łamanie przepisów gry dostaniemy bana. Błagam, żebyście go nie złamali. A do tego na mapie Timefall udało mi się rozwiązać jeden i aby przejść bez żadnego błędu mapy.
Teleport.
No i chyba
A jak nie będę mógł chodzić, stary?
Jeśli będzie to mój ostatni odcinek ze Stumble Guys, to proszę, zobaczcie go do samego końca.
Zaakceptuj.
Barantoy! I zobaczymy do sklepu, ponieważ mamy tutaj do odebrania gwarantowaną skrzynkę. Uzyskaj epickie.
No chodź, zrobimy to. Głoci.
Ale fajnie wygląda Stumble Bocik. Biorę Stumble Bota, biorę Stumble. Też masz Stumble Bota? Nie, nie mów. Ej, a czekaj, to oferta na tego gościa, który był epicki też, ten...
No chodź, zrobimy to. O, bo nie chce się...
Nie.
Nie da się chodzić. No patrzcie.
Czyli straciłem największą okazję mojego życia, bo nie wydałem siedmiuset żetonów.
Ja może tak.
Będę miał teraz, słuchajcie, kapitana No Heart, no to ja teraz nie mam aż serca. Nie mam serca w takim razie. Yo, yo, yo! Zima, ale zimno.
Patrzcie to.
Twoja ulubiona? Twoja ulubiona?
No chodź, zrobimy nic coś. No chodź, zrobimy nic coś. Nie, słońce nie jest najmniejsza. No chodź, zrobimy
Nie widziałem, ale zobaczymy na nagraniu, widzowie, jak.
Morcie. Morcie, naprawdę? Jak istnieje grać morcie? A tą wodoru pięćdziesiąt po południu.
To nie. Pa, pa, pa.
sto dwadzieścia po południu.
No, trafiłem!
szesnasta po południu.
A.
Po dwudziestej po południu.
Wow! Pierwszy raz tak grzyby wyskoczyłem, widzowie!
Po południu.
Strzeliłem go z trzeciej osoby.
Siedem pmy.
W grzybach do celu. Dobrze, zakwalifikowaliśmy się do kolejnej gry i zaraz sprawdzimy, co będzie następne. A następny będzie...
Humble Stumble. Ej, lubicie grę Humble Stumble? Bo ja tak.
Śmigara.
Kiedyś tego nie umiałem. Wiecie? No, kiedyś tego nie umiałem. No, no. No, Miranda. Miranda jest dosyć niefajna.
Makie, makie. Z hartą. No chodź, zrobimy to. O. Tryton. Tryton większy od Plutona. Nie. Mer- Merkury. Czemu on ma na imię Rtęć? A bo to była pierwsza nazwa. Iś. Iś, no i Ganimedes. Większy od Merkurego. O!
Jak się nazywał?
Jestem większy niż Uran. Chodź. Ima. Noworodek. Czyli nowa planetusia. Ale fajna. I to mała. <laughs> No, nie jest mała dosyć. Bo teraz taka jest. Planeta niekarłowata. Planeta Jowisz, planeta karłowata. No fajnie. <laughs> Żartuję, to nie jest karzeł za żaden. Słońce to nie gwiazda. Ziemia to gwiazda. Nie, no żartuję. Vega. A, co to Vega? Vega, Vega. Arktur. Aldebaran. Aldebaran. A, A. Rygiel. Deneb. Teraz Deneb.
Tak zrobiłem, żebyś mógł przejść.
Neb. Albo Deneb. Pistoletowa gwiazda. Ry Leporis. Fajna Betelgeuza jest. No chodź, zrobimy to. Bo Betelgeuza jest fajna. Bo pochłonie cały układ słoneczny. Sójki V Y Canis. U jest Scuti. A będzie Stechepschon. Pschon?
Musisz tam!
Jest!
Lol! Uratowałem go! Dobra, polecam zmienić.
N G C jeden, dwa, siedem, siedem, osiem.
Musisz tę resztę zniszczyć, bo niestety zrąbałem i nie rozwaliłem tamtego.
Czarna dziura w gromadzie Feniks.
Okej. To było giga słabe, widzowie, przyznam, to było giga słabe. I powinienem za to odpowiedzieć przed Sądem Najwyższym Stumble Guys.
Oj, zdecydowanie twórcy Stumble Guys powinni zrobić rozprawę sądową.
Uhuhuhu. Ej, widzowie, tak długo jeszcze nie miałem żadnej arenki. Zostawcie za to koniecznie e, suba, suba, to nam się to uda.
Krab.
Zostawisz suba i nam się to uda.
No X D to było.
Prosta normalnie sprawa. Nie bądź paruwa, subana, subana, subana,
Messier trzy.
A
just zostaw subana, mordo, zostaw subana.
Sagittarius B.
I suba też zostawiłem. <laughs> I teraz wchodzę.
Jejku, już myślałem, że tu nie doskoczę, ale jednak skoczyłem.
Magellana.
Malusieńka mapa, widzowie.
zero procent zostaje. I zobaczymy, kto utrzyma się na ostatnim kafelku najdłużej.
I było z Hudson.
Dobra, ale robimy klepę na ostatnim, czy stary robimy użycie potężnych mitów?
Nie.
Galaktyka trójkątna.
Co?
Droga mleczna.
O, jest coś takiego, stary.
Co?
Jest niefajna.
Ja ci powiem, jeżeli jesteś na ostatnich tych kafelkach i skoczysz poza to brązowe coś, to tak naprawdę
Andromeda to siostra jakiegoś Messiera, wiecie?
Co, naprawdę to dłużej utrzymuje?
to około dwóch trzech sekund masz więcej, bo lecisz, a nie dotykasz tej mazi fioletowej, więc możemy sprawdzić, jak to stary wyjdzie.
Aha.
I wtedy to już to nie jest fake, to nie jest fake, to
Ej, dobra.
To jest
naprawdę działa.
Ej, dobra, widzowie, to trzeba będzie to przetestować.
jakiś kawałek pustka w butach.
Zostawcie e, koniecznie, da, dajcie znać, czy chcecie więcej takich testowanych mitów.
To jest
Mit i, i triki. Patrz, ostatnie się zaczynają,
wszechświat.
Ej, dobra, let's go, ale bez emotek, bez emotek, czy z emotkami?
ostatnie. Jo! Bez emotek.
Dobra, bez emotek.
Ja mam stresik, ja mam stresik.
O kurde. Dobra.
Aaa!
Teraz.
Aaa, to chyba wygrałeś.
A, ej, ale dosłownie o milisekundę, stary.
No ja za wcześnie skoczyłem.